Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Paris Saint-Germain chce zrobić coś niesamowitego. Robert Lewandowski nie zagra w najbliższych meczach reprezentacji Polski. Luis Suarez zostanie wyrzucony z FC Barcelony. Ogromne wzmocnienia Chelsea na nadchodzący sezon. Leo Messi opuści Camp Nou, to koniec pewnej epoki. Oraz Lewy i jego nowa partnerka. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do subskrypcji kanału, abyście nie przegapili kolejnych odcinków. Zostawcie także łapkę w górę, aby dzisiejszy materiał powędrował do większego grona osób. Ja już nie przedłużam i zapraszam na dzisiejsze newsy. Media w ostatnim czasie wręcz huczą od doniesień w sprawie przyszłości Leo Messiego. Według najnowszych informacji Argentyńczyk poinformował FC Barcelonę, że chce opuścić klub w letnim okienku transferowym. Hiszpańskie media od kilku dni żyją możliwym transferem Leo Messiego. Argentyńczyk jest rozczarowany obecną sytuacją w klubie. Nie zadowala go poziom sportowy drużyny, ma także wiele uwag do działań szefów Blaugrany. Messiemu nie jest po drodze z prezesem Bartomeu. Nastawienie piłkarza nie zmieniły ostatnie roszady w zespole. Działacze postanowili zatrudnić nowego trenera. Dumę Katalonii przejął Ronald Koeman, który ma przeprowadzić rewolucję kadrową. Holender podkreśla, że swoją drużynę chce budować wokół Messiego. 33-latek nie podziela jednak tej wizji i już poinformował o tym trenera. Według hiszpańskich dziennikarzy Messi dziś dostarczył władzom FC Barcelony pismo, w którym przekazał, że chce odejść z klubu w letnim okienku transferowym. Piłkarz powołuje się przy tym na prawo do jednostronnego rozwiązania kontraktu, które zostało umieszczone w jego umowie z Dumą Katalonii. Problem w tym, że Messi miał czas do 10 czerwca, by poinformować władze klubu o swojej decyzji. Prawnicy zawodnika są jednak przekonani, że w związku z przedłużeniem sezonu Messi ma prawo skorzystać z klauzuli do 31 sierpnia. FC Barcelona już potwierdziła agencjom prasowym, że rzeczywiście otrzymała pismo od piłkarza. Argentyńczyk podobno odmówił udziału w najbliższych treningach drużyny. Jak podkreśla Alfredo Martinez, jest to decyzja ostateczna. Co więcej, w FC Barcelonie zwołano nadzwyczajne zebranie zarządu. Gdzie może trafić Messi? W mediach mówi się o zainteresowaniu ze strony Manchesteru City, Paris Saint-Germain czy Interu Mediolan. Do gry o sześciokrotnego zdobywcę Złotej Piłki włączył się też Manchester United. W komentarzach koniecznie napiszcie, w jakim klubie widzielibyście wielkiego Leo Messiego. Korzystając z okazji, chciałbym Was zaprosić do mojej ligi typerskiej w aplikacji Noin. Tak prezentuje się apka i naprawdę jest świetna. Tworzymy tam mega społeczność, dyskutujemy dosłownie o wszystkim, co się dzieje w piłce nożnej. Dodatkowo pierwsze miejsca są nagradzane koszulką oraz książkami od Labotigi. Jak dołączyć? Już Wam tłumaczę. Musicie zainstalować aplikację ze sklepu Play, a następnie dołączając do ligi wpisać kod FTV i w taki sposób będziemy mogli wspólnie rywalizować. Czekam na Was! W poniedziałek poznaliśmy po długiej przerwie listę powołanych piłkarzy na wrześniowe mecze reprezentacji Polski z Bośnią i Hercegowiną oraz Holandią. Na liście pojawiło się wiele nowych nazwisk jak Sebastian Walukiewicz, Michał Karbownik czy Jakub Moder, ale też zabrakło parę znanych nam nazwisk. Dokładnie rzecz mówiąc, chodzi o Arkadiusza Recę, który jest tak zwanym żołnierzem Jerzego Brzęczka oraz kapitana biało-czerwonych Roberta Lewandowskiego. Brak 32-latka może być zadziwiający dla większości osób, ale selekcjoner po ogłoszeniu powołań wyjaśnił, dlaczego zabrakło naszego najmocniejszego filara. Trener postanowił dać odpocząć Lewemu po rozgrywkach Ligi Mistrzów w sierpniu.
w których Polak rozegrał łącznie 4 mecze. Spotkania z Bośnią oraz Holandią odbędą się kolejno 4 oraz 7 września i będą one dla nas ważne, ponieważ są to starcia w Lidze Narodów. Reprezentacja Polski oprócz ze wcześniej wspomnianymi drużynami znajduje się w grupie również z Finlandią. Brak Lewandowskiego w składzie spowoduje, że mecze te będą trudniejsze niż nam się wydaje, ale już nieraz udowadnialiśmy, że i bez napastnika Bayernu potrafimy grać dobrą piłkę. Piszcie w komentarzach, jakie wyniki obstawiacie w najbliższych wrześniowych meczach. Swoją drogą ostatnio założyłem kanał typerski. Jeżeli macie ochotę potypować razem ze mną, to wpadajcie. Link do pierwszego filmu znajdziecie tutaj w karcie. 2020 rok jest jak na razie bardzo przeciętny dla FC Barcelony w kontekście ich występów. Barca już w ćwierćfinale Pucharu Króla odpadła z Atletico Bilbao. Mało tego, przegrali z Realem Madryt, rywalizując o Mistrzostwo Hiszpanii, a na koniec zostali dosłownie zjedzeni przez Bayern Monachium w 1/4 Ligi Mistrzów. Te wszystkie porażki spowodowały, że z posadą trenera Blaugrany pożegnał się Quique Setien, który prowadził klub jedynie przez 7 miesięcy i tego czasu nie można zaliczyć do udanych. Zarząd szybko znalazł następcę, którym został były piłkarz Barsy, Ronald Koeman. Holender wcześniej prowadził reprezentację Holandii, a znacznie wcześniej zaliczył epizod prowadząc Walencję, z którą wygrał w 2008 roku Puchar Hiszpanii. 57-latek już stworzył swoją listę piłkarzy, których chciałby sprowadzić na Camp Nou jeszcze tego lata, a jedynym z nich jest Memphis Depay. Koeman także chce się pozbywać piłkarzy, na których nie będzie stawiać w nadchodzącym sezonie, a pierwszym z takich graczy jest Luis Suarez. Holender odbył ostatnio z napastnikiem rozmowę telefoniczną, w której poinformował popularnego El Pistolero, że nie będzie go potrzebował w swojej koncepcji budowy drużyny. Suarez był wściekły, ale powodem nie była sama decyzja, a sposób, w jaki szkoleniowiec przekazał 33-latkowi samą wiadomość. Podobno rozmowa telefoniczna trwała niecałą minutę, a Koeman nie podał powodów, dla których rezygnuje z usług Urugwajczyka. Według mediów z Barcą niedługo mogą się pożegnać również Jordi Alba czy Nelson Semedo, a jeszcze dzisiaj lub jutro Leo Messi ma poinformować, czy zamierza zostać w Barcelonie, czy też nie. Poprzedni sezon nie był na pewno dobrym okresem dla Arsenalu czy Manchesteru City, ale nie tylko oni nie są zadowoleni z przebiegu zakończonych niedawno rozgrywek. Chelsea, mimo że zajęła czwarte miejsce i zagra w przyszłym roku w Lidze Mistrzów, to nie jest zadowolona ze swojej gry właśnie we wspomnianych europejskich rozgrywkach. W tym roku The Blues odpadli już na etapie 1/8 i samo odpadnięcie nie jest jeszcze tak dużą tragedią, co styl, w jaki sposób to zrobili. Chelsea najpierw na własnym stadionie została ograna przez Bayern aż 3-0, a następnie w rewanżu powtórzyli to tyle, że na Allianz Arenie, przegrywając 4-1. Tak też w dwumeczu stracili aż 7 goli i tylko raz zdołali trafić do siatki rywala. Dlatego klub od dłuższego czasu się wzmacnia, czego dowodem jest chociażby sprowadzenie Timo Wernera z RB Lipsk za 53 miliony euro. Oprócz niego mają oni na celowniku drugiego Niemca, a dokładnie Kaja Havertza. 21-latek zaliczył bardzo udany sezon w Bayerze Leverkusen, dlatego też znajduje się na celowniku wielu topowych drużyn.
Chelsea ma zapłacić za pomocnika 80 milionów euro plus 20 milionów w formie bonusów, co daje łącznie kwotę 100 milionów euro. Z zespołem ze Stamford Bridge dwuletni kontrakt ma także podpisać Thiago Silva, który po zakończeniu rozgrywek Ligi Mistrzów jest wolnym zawodnikiem. Brazylijczyk mimo 35 lat na karku wciąż prezentuje wysoki poziom, co może być dobrym ruchem transferowym The Blues. Trzeba przyznać, że tutaj tworzy nam się naprawdę niezła paka, aż jestem ciekawy, jak będą się prezentować w przyszłym sezonie. W 2018 roku doszło do dużego transferu na skalę światową, jakim było przejście Cristiano Ronaldo z Realu Madryt do Juventusu za prawie 120 milionów euro. Portugalczyk w nowej drużynie postawił sobie za cel wygranie Champions League, ale jak na razie po dwóch sezonach gry Juve nie awansowało nawet do półfinałów. To bardzo zła informacja dla klubu z Turynu, który zakupił CR7 właśnie dla triumfu w Lidze Mistrzów, ale jak wiemy, ich nie ma, co też powoduje, że słyszymy coraz więcej informacji o chęci pozbycia się 35-latka. Stara dama płaci Cristiano aż 30 milionów euro rocznie, co w czasie pandemii mocno obciąża budżet klubu, a sprzedaż Portugalczyka pozwoliłaby im chociażby na nowe, jakościowe transfery. Według La Gazzetta dello Sport sprowadzenie Cristiano Ronaldo rozważa Paris Saint-Germain, które po stracie Edinsona Cavaniego szuka wzmocnień w ofensywie. Druga rzecz to fakt, że fanem talentu Ronaldo jest sam prezes Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi. Jak wam się wydaje, transfer Cristiano Ronaldo do PSG jest możliwy w tym roku? I czy zapewniłby on mistrzowi Francji pierwsze w historii zwycięstwo w Lidze Mistrzów? Piszcie swoje opinie w komentarzach. Rok 2020 bez dwóch zdań jest najlepszym w karierze Roberta Lewandowskiego. Polak po raz pierwszy sięgnął po potrójną koronę, zdobywając mistrzostwo i Puchar Niemiec oraz wygrywając upragnioną Ligę Mistrzów. Robert 2 dni przed finałem w Champions League obchodził swoje 32 urodziny. Tak więc triumf w europejskich rozgrywkach można nazwać spóźnionym prezentem. Mimo tego, że w finale Lewy do siatki nie trafił, to przez całe rozgrywki Champions League pokonywał bramkarzy aż 15 razy, zdobywając nagrodę najlepszego strzelcy. W poniedziałek po niedzielnej fecie Lewy opublikował na swoim Instagramie zdjęcie z Pucharem Ligi Mistrzów, leżąc z nim razem w łóżku. Zdjęcie uzbierało już ponad 3 miliony polubień, a niektórzy internauci w żartobliwy sposób pisali, że puchar jest nową partnerką Lewandowskiego. No cóż, trzeba przyznać, że owa partnerka jest bardzo atrakcyjna. Sami ocencie. W dzisiejszym odcinku to by było już na tyle. Na koniec jeszcze proszę Was o subskrypcję i łapkę w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych materiałach. Cześć!